O, coś tutaj jest dobrego, co to może być? To jakiś domek? Dom chyba jakiś. A tutaj?
Czekaj, bo jeszcze do ciebie tepnę.
O. O, tu też nawet spoko wygląda, tylko te dziury. Chyba że to są specjalnie zrobione dziury. No.
Weź przyjmij.
Mm.
Ty, nie mogę. Dobra, czekaj.
Ta, to dobrze, to cię przyjąłem.
Ty jesteś na tym kreatywie, tak?
Na tym różowym, tak.
No to czekaj. No i jestem tutaj, o.
Po co ty się do mnie tepasz?
Nie wiem, nie muszę, ten bez sensu.
O, tu jeszcze, kurde, nie tego, nie zapomniałem to zniszczyć.
Lol, ale co ci zrobili?
Nie widziałem tego. Zalali mi domek lawą i tym. I wodą.
To nieźle.
Ale tutaj już postarałem się wszystko zrobić. Poprawić. Już jest gitara.
Nie wiem, czy są lagi. To sobie czekajcie. Zaraz wezmę. Ty, bo ja nie wiem, kumasz? Mam wow. Wow, to fajnie wygląda. Wiesz, mam zrobione tak jak ten, a niby dalej są chyba lagi, wiesz? Ale nie jestem pewny. W ogóle ten domek jest ładny, tego co zrobił tutaj.
Mi się też on podoba. Mi się też on podoba. A bardzo.
No. I tak ogólnie, to nie wiem, czy są właśnie lagi, czy jak. O.
Ho. Stream mi się zawiesił, lol.
To.
Chyba.
Mi też właśnie coś jest.
Nie, dobra, myślałem.
Niby mam...
Że jest. Nie wiem, czasami tak zawiesza, nie?
No.
Dwie osoby są.
Nie wiem, będziesz się chyba pokazać, jak ty masz zrobionego, bo u mnie chyba coś nie działa.
Kurde no. Co spamuję na czacie, jak nie spamuję, co tego zapraszam na live'a. A co mam robić? To spamuję na czacie. O trzy osoby.
A nie wiem, czy ktoś by mógł. Weź poproś, żeby weszli na mojego, bo u mnie nie wiem, czy telefon się zwiesił, czy po prostu taki stream jest. Żeby weszli do mnie. Co to jest w ogóle to tu na dachu, ty?
To są te gąbki takie specjalne.
To są te glow coś tam.
Glowstone'y.
No. Jak już ma to być, to jakoś ładnie, żeby było.
Napiszcie, żeby wbili na streama. Albo polećcie tego streama, o. Polećcie streama, to będzie gitarka, będę się cieszył.
Weź, żeby weszli na mojego, bo ja nie wiem, co jest.
Stary, to jakaś reklama, kurde.
A co?
No nie możesz.
Jak nie mogę.
Dobra, stary, wyciszam cię.
XD. Ej, bo mek.
Wyciszam cię na streamie, o.
Ten. LOL, o lagi.
Idę już w live 20, no tam 8 minut chyba.
A ja, ty. A zobacz. No dobra, nie pamiętam co zobaczę.
Czekajcie, bo widziałem, to bym musiał pomyśleć, jak to zrobić. <laughs> Tutaj. Jak to zrobić, żeby wyglądało fajnie. <laughs> Na Skype'ie przyjemnie, już na Skype'ie, wszystko jest gitarka.
Ej, Bumek. Nie wiem dlaczego.